Krzysztof Igor Krawczyk, jedyny syn znanego, niedawno zmarłego muzyka Krzysztofa Krawczyka, od wypadku, który spowodował jego ojciec w 1988 roku, cierpi na powypadkową nieuleczalną chorobę, którą jest padaczka pourazowa. I choć jest synem tak znanego muzyka, żyje na skraju ubóstwa, utrzymując się jedynie z renty wynoszącej zaledwie 1000 zł. Przez lata Krzysztof Igor mieszkał u dziadków, ale po ich śmierci do dwupokojowego mieszkania wprowadzili się członkowie dalszej rodziny. Do pewnego momentu Krawczyk junior czuł się tylko bezpiecznie w swoim pokoju. Opiekun artystyczny Krzysztof Cwynar widział, jak żyje syn znanego artysty i postanowił poinformować o tym łódzkich urzędników. Po czym sprawa trafiła w ręce adwokata Rafała Królikowskiego, który na zlecenie władz miasta zaczął reprezentować pana Krzysztofa Igora Krawczyka. Jedyną rodziną, która mogła wziąć go pod opiekę, okazał się ojciec, gdyż kobieta, z którą Krawczyk miał jedynego syna Igora, zmarła w 2011 roku na raka płuc. Lecz po rozmowie z artystą adwokat stwierdził, jakoby los syna był mu obojętny i nie chciał dobrowolnie podjąć się opieki, a nawet wiedzieć, co dzieje się u jego syna, który nie miał lekkiego życia, gdyż pod koniec ubiegłego roku został brutalnie pobity we własnym domu. Jak sam mówi o tej sytuacji, zostałem ogłuszony, straciłem przytomność, ktoś mnie kopał i uderzał pięścią. A jak doszedłem do siebie, uciekłem z domu, po czym udał się do swojego opiekuna artystycznego, Krzysztofa, który postanowił niezwłocznie poinformować adwokata Krawczyka juniora o zajściu, a ten z kolei uznał, że trzeba działać natychmiast, a działania te kierowały się w stronę uzyskania alimentów od ojca. Krawczyk przyznał się do spowodowania wypadku, gdyż usnął za kierownicą. Udowodnienie, iż wypadek przyczynił się do pogorszenia stanu zdrowia Igora, jak i do utrudnionego normalnego funkcjonowania, będzie kluczowe przed sądem na uzyskanie odszkodowania. Na szczęście, choć jest mało dokumentów z tego zdarzenia, są one zachowane w prokuraturze. Mimo iż zdarzenie miało miejsce około 33 lata temu, Adam Lis z prokuratury bydgoskiej mówi: mamy w dokumentach, że postępowanie zostało umorzone przez znikomy stopień niebezpieczeństwa czynu, jak i pokrzywdzony członek rodziny nie wniósł o ściganie przestępstwa, więc nie mogło być innego werdyktu jak umorzenie.
W odnalezionych artykułach sprzed 10 lat Krzysztof Krawczyk w wypowiedzi na temat swojego syna mówił: Żal mi mojego syna, bo tak naprawdę to dobry dzieciak. Choć ma 33 lata, nie miał matki i ojca naprawdę też nie ma, gdyż zna go tylko z fotografii. Jedyna rzecz, która mi się w życiu nie udała, to ojcostwo. Próbuję naprawić to od lat, dodał. Dlaczego więc przez tak długi czas nie udało się naprawić relacji? Czemu Krzysztof Igor Krawczyk musiał mieszkać w mieszkaniu po dziadkach z rodziną, która go napastowała? Tego dowiemy się w drugiej części reportażu.